No miałem testować żarty, ale to już i tak za późno.
Kto to jest? Słuchajcie, to jest wulkan energii po prostu, jak na niego patrzę, jego sama obecność powoduje to, że po prostu jestem, jakbym wypił 50 kaw albo wciągnął gieta mefedronu. Niesamowity człowiek, dajcie mu wielkie brawa, też członek Comedy Labu, Tomek Machnicki, dajcie mu brawa na szale, tak jest, wow!
No cześć. Co tam słychać? Co? A nic, no to fajnie. <laughs> To dobrze. A git? To jest takie więzienne, tak?
Żydowskie.
Git jest żydowskie?
Tak, to jest słowo pochodzenia hebrajskiego.
Git to jest słowo pochodzenia hebrajskiego? No kurwa. Szczerze nie spodziewałem się, że dzisiaj tu się czegoś nauczę. Tak, naprawdę? Hebrajskiego?
Serio.
Kurde, a jak masz na imię, przepraszam?
Julia.
Julia, skąd ty, Julia, wiesz takie rzeczy? Znasz się na Żydach? Jesteś jakąś żydolożką? <laughs> To nie wiadomo, czy to jest osoba, która się zna na Żydach, czy taka, wiecie, atrakcyjna kobieta pochodzenia właśnie żydowskiego. Żydolożka. Przepraszam, Julia, bo nie usłyszałem, co robisz? Czym się zajmujesz?
Teraz zmieniam studia.
Zmieniasz studia?
Tak.
<laughs> To jest jak ładnie powiedzieć, że cię ze studiów wyjebali. Słuchaj, jestem między studiami, to... I teraz co? Studio tatuażu czy jakiś inny kierunek?
Teraz dziennikarstwo.
Dziennikarstwo. Przyszłościowo. A na jakiej uczelni to dziennikarstwo?
Na UJ-cie.
Na UJ-cie? O, ambitnie. A poprzedni kierunek gdzie był?
Na fryczu.
No ale co się śmiejecie? Z frycza na UJ to jest w chuj awans. To... Powiem ci, Julia, że zwykle to leci w drugą stronę. Co się stało? A czekaj, a na czym byłaś na fryczu?
Na aktorstwie.
Na aktorstwie. Ale nie byłaś w stanie zagrać dobrej studentki.
Bardzo ciężko.
A co się stało na tym aktorstwie, że nie dałaś rady?
No, ciężko się dogadać z aktorami.
Ciężko się dogadać z aktorami?
Tak.
Ale co, mówią w innych językach, czy?
W sumie to tak.
Aha. A po hebrajsku. Oni mówili git, git, no mówi, to jest po hebrajsku, kurwa. Julia, przestań pierdol.
Nie, fajnie. A co, a było coś takiego fajnego na tym aktorstwie? Dobrze wspominasz coś?
Tak, bardzo dużo fajnych.
Jakie takie najfajniejsze zajęcia były na przykład?
Szukanie laski dziekana.
Z wiersza. A, laski dziekana, no, to było dobre.
Laski dziekana?
Tylko że szukanie laski dziekana.
Czekaj, kurwa, ty jesteś z Julią, czy co? Jak masz na imię, kurwa, Romeo?
Może być i Kacper.
Czekaj, i co ty, Kacper, też tam byłeś? I co, ty znalazłeś laskę dziekana i Julię wyjebali?
Nie, za dużo się... Dziekanowi.
I Kacper, tak?
Tak.
Jak ten duch, fajny. Ty też, Kacper, byłeś na aktorstwie?
Nie, na szczęście.
Aha, a co cię łączy z Julią?
Związek partnerski, mówiąc technicznie.
Związek partnerski? A ten trzeci chłop też jest z wami?
Przyjaciel rodziny.
Przyjaciel rodziny. Ja pierdolę. A ty jak masz na imię?
Igor.
Igora poznaliśmy.
Jak Igor zajebiście się przedstawia? Igor!
Chyba przyszedł i nie znajdzie nas.
Ja pierdolę. Co ty, Igor, odjebałeś tutaj? Czemu ja cię powinienem znać? Co zrobiłeś?
Dobra.
Prowadziłem rozmowę z prowadzącym na początku.
A to ty jesteś ten od walenia konia, tak?
To jest ten od projektu.
Czekaj, czyli ty waliłeś konia Szymonowi, czy Szymon, siedzicie względnie daleko, więc kurwa, szczerze faktycznie żałuję, że to przegapiłem. Ale stary, jak stąd zwaliłeś konia Szymonowi tam, to nie dziwię się, że dostałeś brawa.
Ale przerwa była długa.
Igor tylko kierował tym projektem.
Właśnie, kierował tym projektem.
Igor kierował projektem? Stary, co dawałeś Szymonowi instrukcję, jak ma to robić?
Tak, martwa rączka.
Ale po polsku czy po hebrajsku? Wow. Słuchajcie, no miałem testować żarty, ale jebać to. To już i tak za późno. I co ty, Igor, poradziłeś Szymonowi? Jak go instruowałeś tam?
Szymon miał o dziwo bardzo duże doświadczenie.
Bardzo dużą wiedzę.
Ale w czym miał duże doświadczenie? W masturbacji?
Nawet znał techniki, których ja nie znałem.
Znał techniki nawet, których ty... Ale co, ty jesteś jakimś specjalistą?
Właśnie nie. Właśnie chyba nie w takim razie.
A ty też byłeś na aktorstwie, Igor? A nie, ta sama uczelnia, ale inna specjalizacja.
Niestety, niestety.
No, że na fryczu będzie walenie konia, to się nie spodziewałem. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam.
Tomek Machnicki! Na chuj te kartki, ja się pytam. W tym momencie my wyrównujemy szanse, bo teraz nas jest więcej. Ale tak, bo jeszcze co Julia, że co, czekaj, że git to jest hebrajskiego?
Tak.
To frajer jest jakiego? Bo zawsze mówię, jesteś gitem czy frajerem, nie? Na grypsiarstwie.
A co z tym Wolskim? Nie ma?
No nie wiem, jest Wolski? Wolski! Jest, no, wołałem cię pięknie, wołałem go?
Nie.
No widzisz? No.
No dobra, to jestem.
No jesteś.
Kurde, się zaplątałem.
Widzimy się? Jesteś Nie siadaj, o mam piwo.
Uważaj, nie siadaj na tym, bo mam tu piwo.
Wolski. Które piwo dzisiaj pijesz?
Pierwsze.
A, to lajtowe.
A ty Wolski?
To drugi raz.
A ty Wolski wiedziałeś, że git jest z hebrajskiego?
Git jest z hebrajskiego?
No git jest z hebrajskiego. Julia się zna na tym, bo była na aktorstwie.
Co?
A wiesz, na czym Igor się zna?
A powiedz mi, bo jestem ciekawy, bo w sensie ja nie słuchałem tak za bardzo.
Ja też nie słuchałem.
No stary, jak masz problemy z rzeczami, to Igor rozwiąże te problemy z Szymonem razem.
Igor się zajmuje projektami.
Igor się nauczył...
Prowadzę ci projekt.
Stary, Igor się nauczył nowej techniki od Szymona i może ci pokazać teraz.
Kim jest Szymon? Gdzie jest Szymon?
Szymon jest gitem w chuj.
Stary. Bo ja tu przyszedłem tak jakbym kurwa wszedł, wiecie, jakbyście, to jest tak jakbyście mieli drzemkę w dzień, to jest was obudził i nagle mówi dawaj kluczyki od czołgu, nie? Ja jestem w tym stanie, dobra. Szymon, jaka jest twoja supermoc?
To jest tak jakby ktoś... Ej, to jest tak jakby ktoś przyszedł na imprezę z najebanymi znajomymi i sam jest trzeźwy.
No to jest...
I Wolski nie ma pojęcia, o co chodzi.
Nie mam zielonego pojęcia.
Dajcie Szymonowi powiedzieć, bo ta moc...
No.
No tak powiem, ma siłę w ręce, bo to...
Ale tylko w jednej.
Ja dalej nie wiem, na czym polega ten.
Ale w tej, której trzymasz berło, czy w tej, której trzymasz telefon?
No teraz już trzymam w drugiej, więc to złego znaczy.
Czy czekaj.
Ale czekaj, co ty trzymasz, Szymon, kurwa? Berło. A to berło to jest metafora, Łukasz, na penis.
Nie! Berło to jest to, co obok kibla stoi, takie, żeby sobie wypucować.
Czekaj, ale czemu wy tak...
Czekaj, czekaj, Szymon, kurwa, Szymon, co jesteś w stanie zrobić ze szczotką do kibla? 3 sekundy, dawaj.
Ale nie, jaką ma supermoc, Szymon?
No Szymon świetnie wali konia.
Czy są ludzie, którzy są...
Sobie.
Właśnie chciałem zapytać, czy są ludzie, którzy są w stanie to potwierdzić, jakby.
No Igor!
Igor potrafi walić zdalnie.
Stary, to z takiej odległości się udało. Rozumiesz to?
A i w porządku? W porządku? A możesz przez spodnie? Bo ja bym chciał, żebyś mi teraz jakby strzepał.
Ale to on! Ja sobie tylko.
Szymon uczył Igora. Igor wie, jak to robić teraz.
Dobra, ty wal sobie, a i rób mu instruktaż na żywo.
A dobra.
A Julia na to patrzyła i mówi git, git, git.
A Julia teraz to odegra.
Ale co znaczy git w sumie z hebrajskiego? Ja czaisz? To jest z hebrajskiego i chuj wie co znaczy, nie?
Ale dobra, a Julia, a czemu teraz na dziennikarstwo idziesz?
Nie mam żadnego pojęcia.
A co ty skończyłaś?
Nie, nie skończyła, nie. Julia zaczęła?
Po roku stwierdziłam,
Chcesz skończyć? Szymon jest kurwa mistrzem, on ci powie wszystko jakby. Ale okej, zaczęłaś hebraistykę?
Nie.
Ja z hebrajskiego umiem tylko jedno zdanie. Mogę ci pożyczyć pieniądze na procent. I to jest wszystko, co umiem z hebrajskiego.
A jak to jest po hebrajsku?
No to powiedziałem, nie?
Sprytnie.
I na końcu mówisz git, nie?
Czyli ci cinkciarze wszyscy w Polsce to byli Żydzi, tak?
A ty wiesz w ogóle, że ten cinkciarz, ta firma to była sponsor reprezentacji, jest niewypłacalna i ten koleś gdzieś uciekł?
No jest list gończy za tym chłopem, no.
Ale ta nazwa, nie?
No?
Od razu, kurwa, kto się spodziewał, nie?
Cinkciarz? Tak, jakby...
Takie no chyba jest to poważny biznes, tak?
I byłem zaskoczony, bo wiesz, bo to jakby mi od samego początku nazwa nie pasowała i potem jak się dowiedziałem o tym wszystkim, to mam takie, kurwa, to wiesz. A wyobraź sobie, jaki gość miał cierpliwość, że tworzył taką bańkę, coraz więcej kasy tam wpływało do tej firmy, coraz więcej, coraz więcej, był sponsorem kadry i tak dalej i w momencie, gdy był już tam w chuj kasy, zniknął.
I git.
Jeb.
I git!
I tam, panie Szymonie, pan ma bardzo ciekawy interes.
Tak zwany żydowski liść.
Ale ciekawe, że się zbiegło to z atakiem na strefę Gazy, nie? Oni na to odkładali.
Ale co, że cinkciarz?
No.
Chcesz powiedzieć, że cinkciarz rozjebał strefę gazy? No mi się wydaje, że to jest trochę naciągana teoria.
No, że mały dystrykt taki, wiesz, tam, że ten kwadrat w tych ulic tam, nie? Tam masz to zaznaczone. Ludzi, o co? Teraz was nie bawi, tak? Że...
Jakie to jest zajebiste. Co, teraz nie bawi was, tak?
Znaczy w pewnym sensie jest to bomba.
No tak, reakcja była adekwatna.
Łukasz, na swoich solowych występach też tak robisz? Jak ci coś nie wejdzie, mówisz, co nie bawi cię, kurwa, co?
No.
A czemu, wytłumacz mi, co z tym żartem było nie tak, co?
Jak Szymon walił konia, to się śmiałeś.
No bo Szymon to robi ekwilibrystycznie po prostu.
Ale umiesz jakoś tak ciekawie? W sensie masz jakiś taki sposób? Nie wiem. Nie wiem.
Martwa rączka.
Teach me. Jak martwa rączka.
O co w tym chodzi?
No siadasz na parę minut.
A myślałem, że wykopujesz normalnie na cmentarzu.
Szymon jest grabarzem, mi się tego nie podoba.
Ja to teraz nie wiem, na czym to polega.
Ale patrz, ale Igor, czekaj, Igor, o czym ty nie wiesz, na czym polega?
Przecież ci wytłumaczyłem.
Właśnie ta metoda mnie irytuje.
Martwa rączka, nie wiesz, na czym polega?
Tak. No.
Ale to...
A siedzi na ręce, kurwa, patrz!
Nie, no.
Chyba się domyślił.
Jak siadam na ręce, za każdym razem potem muszę ją z dupy wyciągać, bo mi wpada.
Ja się, Igor, bardzo szybko nauczę. Tylko co?
Ale ty pokazujesz.
No dobrze. Jestem za.
A nie, serio, da się tak zrobić, że nie... W sensie, ja mam tak przez sen potrafię tak zrobić, nie? Że mi nie czuję ręki.
Ale co przez sen potrafi?
Znaczy po prostu to chodzi o to, że ci drętwieje ręka.
No, że śpię na ręce i mi drętwieje.
Tak. I wtedy jakby nie twoja. No i wtedy to jest takie ciekawe.
A mieliście kiedyś tak, bo ja tak co jakiś czas mam, bo ja śpię na ręce zawsze.
I robisz się w chuja.
Nie umiem spać inaczej, muszę spać na ręce. Kiedyś mi tak zdrętwiała ręka i chciałem się obrócić na bok i ta ręka taka była, wiesz, splaczała, więc ją wziąłem, tak chciałem przerzucić i była bezwładna i mi spadła na mor, takiego mi liścia wyjebała. I wziąłem self liścia sobie jebnąłem, nie? I tak głośno klasło, że żonę obudziłem i się mnie wkurwiła.
Stary, następnym razem,
Następnym razem wykorzystaj to.
jak będziesz spał i ci tak zdrętwieje, nie? To jak się obudzisz, to szybko biegnij do Szymona.
A czaisz? Masz dwie zdrętwiałe ręce, bo na nich spałeś, podchodzisz pod drzwi Szymona i nie masz jak zapukać.
Wtedy wjeżdżasz na Bazdana.
I stoisz pod drzwiami, otwieraj szybko! I wołaj kolegę, mam dwie wolne ręce.
Kurde. Myślę, że to jest już oklepany temat, więc zmieńmy może.
Dobra, a ty, Julia, jak byłaś na tym aktorstwie, nie? To zdążyłaś tam zagrać w czymś?
Jezus, egzamin z wierszy Różewicza.
Egzamin z wierszy Różewicza?
Strasznie długa nazwa serialu.
No to jest druga część pensjonatu pod Różewiczem. To było na Polsacie. <laughs> Jak ktoś nie pamięta.
A to jest prywatna szkoła czy państwowa?
Frycz to prywatna.
Frycz?
We Fryczu, aha, okej. To... Okej, to stary, to maks co mogło ci się trafić to W11, kurwa, to mi się tak wydaje.
Ale przeniosła się na UJ teraz.
Ale w ogóle...
I na co, na aktorstwo też?
Na dziennikarstwo.
A, na dziennikarstwo, okej. Ja skończyłem dziennikarstwo, nie polecam.
Ale co, źle skończyłeś?
No stary, człowieku.
Gadasz z chłopem o waleniu konia normalnie? Ludzie się śmieją, chyba spoko.
Ludzie się cieszą.
5 lat studiów, warto było. Po fryczu takich rzeczy nie ma.
A masz ciekawą drogę, nie? I mi się wydaje, że na końcu skończysz, mówi socjologia, o.
Co?
Że na końcu będzie taka myśl, że dziennikarstwo nie, ale socjologia.
Nie, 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 ta myśl już była na początku.
Serio?
Jak coś, to jest Kacper.
Tak.
Kacper jest amantem Julii.
Amantem?
Tak.
Okej.
A Igor przyjacielem rodziny.
A Szymon chce się wkręcić.
To było fajne, jakby Szymon siadł między wami i chłopaki, dobra, pokażę wam.
Ja kocham na nartach.
A ty byś do tego cytowała te wiersze Różewicza, wyobraź sobie.
Ktoś jeździ do roboty na rowerze, dajcie brawa. Tylko, o mało, pan od TikToka tylko.
O!
Nie, bo wiecie co, bo ostatnio moja koleżanka jeździła i był konkurs pracy, kto najwięcej jeździ na rowerze, dostanie nagrody. I zgadnijcie, jakie są nagrody za jeżdżenie do pracy na rowerze.
Karta paliwowa.
Bilety MPK, kurwa.
Jak to jest możliwe? Ja się pytam. 60-minutowe po prostu dostajesz plik.
No ale to masz ten...
To się najeździłeś? To teraz proszę.
Ale to jest taki specjalny bilet, że możesz z rowerem wejść.
No może, nie wiem, ale strasznie to było dla mnie kuriozalne.
A można do MPK z rowerem.
No wiem.
Aha, dobra.
<laughs> Nie wiem to?
To była pierwsza rzecz, którą powiedziałem i... <laughs>
Nie, nie można.
Nie, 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 jeszcze.
Można.
Stary, mnie nie wpuścili. Powiedział mi kierowca, że a sprawny ten rower? Ja mówię sprawny. No to nie ma wejścia.
To wypierdala. A to nie jest tak, że trzeba mieć bilet na rower, żeby mieć rower w środku? Nie. Chyba nie. Nie.
Nie, w sensie on mi powiedział, że ja muszę mieć niesprawny rower. Jakbym szybko jeb oponę, to co?
I ty nie, masz nóż, w oponę, już jest niesprawny. Już mogę jechać. No ale to tak.
Nie opłacałoby mi się to za bardzo chyba.
No nie.
Ale na zoo jeżdżą autobusy z uchwytami na rower. Powiem wam więcej, chciałem kiedyś tego użyć, podchodzę do gościa z rowerem, no i podchodzę do kierowcy. I gościu mi mówi, że mam kurwa zły rower. Że on tego nie zapnie, mam zły rower, za szeroka kierownica, on nie wejdzie.
Powiedział ci, że...
A ja wiem, kto by ci zapiął i...
Ale co kierowca autobusu ci powiedział, że masz zły rower?
Tak, i że on, że...
A co było z tym rowerem?
Bo miał trzy koła, to był trzykołowy taki, wiesz, dla inwalidów.
Rower...
Szczerze...
Nie, on przeklinał na tego kierowcę normalnie ten rower. Mówi.
Ale to o to chodzi, że ten kierowca musiał cię zapiąć, tak?
Nie, nie, rower.
Nie, właśnie nie chciał go zapiąć.
Ale musiał, żeby mógł dalej jechać.
Tak.
Tak.
Aha.
W sensie, że był gruby kierowca, do tego zmierzamy, tak? I nie chciało mu się wyjść z miejsca dla kierowcy i ci zapiąć rowera.
Tak, basically.
Okej.
Aha. I co zrobiłeś, Kacper?
Z korby dymałem.
Co zrobiłeś? Skorby ty małe! Ja pierdolę. Jak ja poczułem, jaka nas dzieli różnica wieku.
To jest po hebrajsku!
Miałem takie, wiesz, ja teraz poczułem, co czuł mój stary, jak ja mówiłem, co było w szkole, kurwa.
Skorby dymał.
Korby ty małe.
Moja pierwsza myśl, uprawiał seks z wężem, nie?
Słuchajcie, wielkie, wielkie brawa dla was, dla wszystkich występujących. Bartłomiej Zajda, Łukasz Wolski, Tomek Machnicki, ja się nazywam Bartek Chmiel. Dziękuję wam za dzisiejszy wieczór.